Cześć wam dzisiaj. Dziś będzie historia... Hmm... Zaraz sobie wymyślimy gościa. Zwał się on Ciul z Penery. Penera była miastem w północnym zakątku południowego przylądka. Gdzieś na północną, północne południe od <laughs> Pasikurwic Dolnych. Jakby to nazwała, nazwała Ginny. Hmm. Był on czymś w rodzaju wioskowego głupka. Więc, co jest oczywiste, wróżono mu wspaniałą karierę w polityce, choć wtedy czasy były nieco inne niż teraz, co jest, co jest dość smutne, szczególnie dla nas. To były czasy, w którym, czasy, w których ludzi złych, chciwych, tu się nie da skakać, nie da się skakać, złych, chciwych i w ogóle takich dość wrednych, mm, tych, którzy kradli za dużo, wieszano. Piękny, wspaniały zwyczaj, który nie dotrwał do naszych czasów. Yy, choć Ciul był wioskowym głupkiem, miał troszkę instynktu samozachowawczego, miał kilka talentów, potrafił pieprznąć, dać w ucho, tego typu rzeczy. Yy, Ten instynkt samozachowawczy kazał mu wiać, uciekać. Usłyszał o pewnych podziemiach, pewnym, pewnych lochach, w których prócz niebezpieczeństw czyhały wielkie bogactwa. Więc stwierdził, że jeżeli na polityce wzbogacić się nie może, to fajnie by było ruszyć, ruszyć do studnia. No dobra, niezbyt studnia. Eee, nie, nie studnia, nie, WoW nie studia. <clears throat> Więc wyruszył do tych podziemi, tych, tych lochów, e, licząc na to, że nie będzie tam żadnych smoków. Wziął ze sobą swój, co my tu mamy? Sztylet, Iron Dagger, Dagger, da, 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 da. Niebieski potionek, nie wiem co on daje, przesunę go sobie na szóstkę. Pod czwórką miał jadalne jabłuszko. I pod trójką przesuniemy na dwójkę, miał swoją e, magiczną różdżkę. Złamaną lodową różdżkę. Tak. Zadającą od jeden do trzech obrażeń, mających osiem machnięć. Tu się różdżki kończą, dziwne. Oprócz tego miał swoją skórzaną zbrojkę i skórzane, nie, i bezużyteczne spodenki. To wszystko mówi. Podszedł, żeby pogadać z ludźmi. Pierwszy grający na, nie wiem, ukulele nie powiedział nic ciekawego. Drugi miał jakiś sklep, który się tam do niczego nie przyda. Trzeci koleś powiedział coś mądrego na temat niebezpieczeństw czyhających na, na Ciula w podziemiach. Z tym, że Ciul mówił tylko po polsku, nie znał angielskiego, więc jakby nic się nie dowiedział, nie ostrzegło go to zbytnio. Był jeszcze jeden czop, który sprzedawał jakieś łuki, jakieś sztylety, jakieś inne, inne rzeczy w, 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 w dżarach, w pojemniczkach. E, więc Ciul niezrażony jakby ostrzeżeniami, których nie zrozumiał, postanowił wyruszyć w głąb podziemi. Szedł, szedł, szedł i wreszcie doszedł do drzwi.
Pierwsze, na co się natknął, była to czaszka. Podniesiemy ją sobie. Co możemy zrobić czaszką właściwie? Można by sprawdzić. Czaszką da się rzucić, co jest, aha, fajne. Strzały, jak tylko zdobędziemy łuk, to się nam przydadzą. Można tak odłożyć strzały. Wepchnął strzały gdzieś tak w kraniec tej swojej torby. Właściwie to jest skrzynka, skrzynię mamy teraz. W jakiejś wcześniejszej wersji była torba. Nie mam tej gry za długo, nie grałem w nią prawie nic, co nie zmienia faktu, że tak troszkę ob obryłem. Ale wracając do, do klimatycznego, nastrojowego mówienia. Wepchnął strzały gdzieś w głąb torby, tak by nie musieć na nie patrzeć, nie musieć się nimi zajmować, nie czuć tego bólu yy, sprawionego przez niedobór, przez brak łuku. Otworzył drzwi i zobaczył nietoperka. Żebym słyszał, co się dzieje. Zamachnął się. Chciałem powiedzieć podbieg, ale to tak powoli szło, że to nie było podbiegnięcie, to raczej było podejście do biednego nietoperza, który dostał sztyletem prosto pod... Ła, ła, człowiek, człowiek! Giń! Zabił go. Oczywiście w tym momencie złapał level, jak to się w życiu zdarza, że człowiek idzie, idzie, pierdzielnie jakiemuś dresowi na ulicy i nagle level up, nie? E, co my tu mamy do wyboru? Atak, szybkość, życie, magia, agility, defense. Nie wydaje mi się, żeby to był zbyt taki inteligentny, magiczny koleś, więc poszedłbym w atak albo w życie. No, załóżmy, że życie na początek nam się bardziej przyda. I w tym momencie załamka. Pierwszy raz w życiu zabił człowieka. Zdarzało mu się... Ła, ła, drugi człowiek! I wszelkie rozterki związane z tym zabiciem człowieka w tym momencie jakby minęły, <laughs> przestał się tym interesować, zebrał kasę i poszedł dalej. Właściwie ta załamka, którą przed chwilą poczuł, była związana z tym, uuu, rzeczka! Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzie jest pozostałych trzech krasnoludków? Zombie, zombie. <laughs> Ciulowi z Penery zdarzało się okraść babcię, nie wiem, skasować noworodka na zlecenie, tego typu rzeczy, ale nigdy, nigdy nie zabił niczego tak naprawdę dorosłego, myślącego coś, co miało przed sobą jakąś przyszłość, więc przeżył, przeżyłby to bardzo, bardzo ciężko, gdyby nie to, że zaraz zaatakował go drugi człowiek i po prostu muszą, musząc, musząc, musząc się bronić, on, że był, że był, popadł w morderczy szał i zabił drugą osobę. I błądząc po korytarzach, wszedł do biblioteki. Pędził przez biblioteczne korytarze jako szalały szaleniec. Co my tu mamy? Czemu to się świeci na zielono? Aha, bo pułapki ponoć w tej grze są. Przestała się świecić. Dobra, zobaczmy. Na, napodnosiłem badziewia. Pod czwórką mamy fajną czapeczkę, którą możemy założyć ciulowi, tak żeby nie biegał z gołą głową. Bo wiecie, to są podziemia. Nie, nie powiem, żeby tam było jakoś tak przyjemnie, fajnie, żeby to było zrobione z myślą o ludziach, w końcu lochy, nie? To, znaczy, myśląc o ludziach, których mamy zamknąć.
Eee, więc przeciągi, brud, smród i zimno. I ciul założył czapeczkę, żeby mu w łeb nie wiało. Znalazł trzecią zbroję, co oznacza, że zbroi ci u nas dostatek. Ile ma nasza zbroja? trzy A C, trzy A C i nowa ma pięć. Zakładamy tą, co ma pięć, pozostałe wywalamy. Tak samo jak zepsute spodenki skórzane, które mają zero pancerza. W porównaniu do bezużytecznych spodenek wyrzućmy te zepsute. Jedne i drugie mają ten zero i niewiele nam dadzą, ale <clears throat> wracając do narracji, która nam coś zbytnio nie idzie. Tralala. Błądził po tej bibliotece, czując się bardzo nieswojo, gdyż ponieważ dlatego, że biblioteka kojarzyła mu się ze szkołą wioskową, a ze szkoły wioskowej wyniósł zasadniczo tylko ból głowy, bo zazwyczaj obrywał w łeb za to, jaki głupi był. Jest. Tak mu pozostało. Właściwie można by rzec, że częścią tej jego głupoty wrodzonej, tego wrodzonej, nabytej, było właśnie to, jak w szkole dostawał w łeb. Raz za to, że był głupi, dwa pogłębiając efekt głupoty na sobie. Minus jeden do rzutów na inteligencję, tak. I znalazł coś, czego nigdy nie będzie w stanie wykorzystać, czyli scroll, teleporcik. Znaczy właściwie mogę tego użyć chyba, ale w kwestii narracji nasz ciul z Penery będący jest zbyt głupi, żeby używać scrolli. Drzwi się właśnie przeze mnie otworzyły. Czy ja się mogę zamknąć w drzwiach? Czy te drzwi mnie mogą zabić? Nie, ale mogą się zablokować, jeżeli ja je przytrzymam. W tym momencie nasz, nasz młody, młody woj, cep taki wioskowy, odkrył, że istnieje coś takiego jak pseudofizyka w tej grze, że idąc przed siebie, machając tym F-em, żeby otwierać, zamykać drzwi, dokonuje się czynów mających konsekwencje. Na przykład można sobie rozkwasić nos o drzwi. Czyli mam, czemu ja macham rękoma, kiedy mówię? I wtedy nie mogę iść i nie mogę nagrywać. Wyglądamy lewo, prawo. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic nas nie chce zabić. Jest dobrze, jest dobrze. Czy jak zeskoczę na dół, to odejmie mi życie? Nie, nic się nie stało. Dobra. Wróćmy na górę się rozejrzeć. Macusia! Broken Iron Spike Mace. jeden za trzy damage'a. Czyli gorsze niż beznadziejny sztylet, który mamy. Wywalmy, żeby nie zostawało, nie zajmowało miejsca w ekwipunku. Wywalam te rzeczy ze względu dla, na to, że nie możemy się cofnąć do sklepu. Drzwi zamkną się za nami permanentnie, o czym prawdopodobnie gadał nam N P C. No dobra, skoro przed nami... No co jest, czemu nie mogę różdżki wybrać? O czym nam gadał koleś przed wejściem, chyba, o ile dobrze pamiętam. Ale jako że nie znamy angielskiego tą postacią, to znaczy udajemy, że nie znamy, to nasz ciul po prostu władował się w coś, w co na trzeźwo nigdy by się nie władował, czyli wow, macham laseczką, fajnie jest. A, to jest chyba to, co myśmy wywalili przed chwilą, tak, w tą stronę rzuciliśmy.
Także ciul zagłębił się dalej w korytarz i zabił, nie wiem co to wyglądało jak jakiś druid. Powoli zaczyna nam się kończyć życie, ale na razie nie chciałbym wykorzystywać potionków, bo nie wiem, do czego one służą. Hmm, Ciul oczywiście posiada też ze sobą mapę, jak każdy podróżnik, który się wybierze na wewnętrzne rubieże. I na tej mapce sobie za co trzy kroki szrajba, gdzie jest, co odkrył, co widział. Niestety nie widać nigdzie miejsc na zwłoki, czyli jeżeli ubiliśmy jakiegoś nietoperza. Uuu, co to jest właściwie za loch, gdzie cały czas widzę... Wow, co nas tak bije? Aha, poison, truciznę złapaliśmy. Użyjmy tej czwóreczki, zobaczmy, co nam to dało. Odnawia nam to życie przez kilkanaście sekund. Bum, po łbie. To jest coś, w czym jesteśmy dobrzy. I po głowie go, i po głowie. I kolejny... Kolejny level zdobyty. Szybkość czy atak? Może jednak atak. Zaszalejmy, zobaczmy, co ciul Spenery ma do zaoferowania w momencie, kiedy stanie się mocniejszym ciulem. Spenery bijąc. Nie to i dawaj go, dawaj go. O, jest łuk. Mak. A, a. Czuję się jak w Skyrimie, Skyrimie biegając po tych, tych wszystkich takich y, ukrytych domkach, wieżyczkach, gdzie różne fajne rzeczy były. Co myśmy znaleźli? Ale to jest coś w rodzaju piwska, o ile dobrze pamiętam. Czaszeczkę sobie na razie zostawimy, rozwaloną zbroję wypierniczymy, ale weźmiemy łuk, który zamienimy miejscami z różdżką, żeby było. Różdżka jest oczywiście po dziadku, to był ten inteligentniejszy koleś w rodzinie, ta część rodziny, która... E, sam fakt, że koleś nie był oszałamiająco głupi, wyczerpała limit I Q na, na cały ród, nie? I, e, problem był w tym, że dziadek zginął dość młodo i jakby I Q poszło na marne. Uuu, ale to jest mieczyk, tak? Short sword. No ale dobra, niepotrzebny mieczyk. I fakt posiadania, dobra, sprawdźmy, czy to jest pułapka. Pułapka jak pułapka, to chyba był teleport. Chodź tu, czarnuchu. Okej, teraz zaczynam walić rasistowskimi tekstami, tak? Czy jak będę się polował z zombie, to też będzie niepoprawne politycznie? Zombie też ma duszę. Chyba że jej akurat nie ma. Hajs, hajs. Gdzie jestem? Teleportnęło mnie gdzieś na drugi koniec wszechświata. Jeden pancerz, jeden pancerz, dwa. Wyjebal, wyjebal. I zostaw sobie strzały i okej. Idziemy dalej. Kolejna pułapka, która może być teleportem, ale jednak zwiedźmy okolice, żeby wiedzieć, gdzieśmy się w ogóle władowali i co my tu widzimy. Są drzwi, przez które można przejść. I znów jesteśmy jakby w lochach. Kolejny zombiak.
Który dostał z macusi i go mknął. To jest coś, co wygląda jak jakiś druid, ale... Laskę z... Lastkę. Laskę z listkiem może mieć każdy, nie musi być druidem, więc... No, nic nas to nie próbuje zjeść, nic nas to nie próbuje zjeść. Wywal pięć, pięć, excellent leather armor. Puh, niepotrzebne. Skull. Odporności na magię. Spoko, spoko, loko, loko, spoko. Kość. Ciekawe, czy jakbym miał dwie kostki i czaszkę, to czy mógłbym złożyć flagę piratów. Taką właściwie flagę. Przyszyłbym do płachty materiału, jeżeli to są kepy, jeżeli to są płaszczyki. Yy, pelerynki, pelerynki to się chyba fachowo zwie. Tak, wróciliśmy do miejsca, w którym już byliśmy, ale dokończmy poszukiwania w tamtą stronę, gdzie nas nie było. Yy, przyszyłbym do pelerynki dwie kostki i czaszunię i udawałbym pirata. Arr, arr. Dobra. Krew. By, byliśmy tu. Tu jest ten sztylet, który wywaliłem. To gdzieś tu było to wejście na górę czy na dół. Gdzieś tu był ten, ten taki patent właśnie. Ta strona, w którą nie poszedłem. Ja zaraz się zapluję. Yippee. Tak? To, to było tu? Nie. Skoczyłem gdzieś na chama, myśląc, że tu jest wejście. <laughs> E, pełną sprytność. No ale dobra, nic tu się nie dzieje. Tu czasem są ukryte korytarze, z tego co wiem. W ogóle mapy są tworzone losowo, więc nawet gdyby Ciul Spenery grał w tą grę wcześniej, to nic by mu to nie dało, ponieważ dlatego, że pająk mi po ścianie łazi. <clears throat> Tak, pająk mi po ścianie łazi i to oznacza, że mam tu dwa nieodkryte kawałki. Tak. Tam się coś dzieje i tu się coś dzieje. E, nawet jeżeli grałbym w tą grę wcześniej, nic by mi to nie podpowiedziało, bo za każdym razem gra jest losowo tworzona, mapki są losowe, w losowych miejscach są różni wrogowie. E, pełen random, pełen random. Aha, i tu jest ta pułapka. Koło niej jest, nie wiem co to jest. Ale dobra, wejdźmy w to coś. Tak, to jest pułapeczka. Aha. No dobra, mieczyk jest bardzo fajny, przyznam. Najmocniejsza broń, którą posiadamy. To go złapmy w łapę. Wywalmy to coś. O, i nie tylko my możemy ginąć na pułapkach, jak widać. Bo właśnie jeden z mobów się wysłał na drugi świat. Do drugiego świata. Na drugi świat? Tak się mówi poprawnie? Ale chlebek znaleźliśmy, chyba że to jest jakiś dziwny pasztet.
Mięcho, tak, na pewno mięcho znalezione gdzieś na zakurzonej podłodze w, w środku labiryntu. Co prawda na pierwszym poziomie, ale to i tak jest labirynt. Na pewno jest jadalne i na pewno jest zdrowe. Na pewno nam odnowi dużo życia. D and D pełną gębą. Wywalmy teraz, przez chwilę będziemy bez spodni. No, where are my pants? Eee, spodenki, fine leather pants. Dwa do pancerza, dwa więcej niż miałem. I scroll szybkości, który może nam się kiedyś w przyszłości przyda, przyda, przyda. Ale że co jest nie tak? Czemu to się nie resetuje ta pułapka? Czyżby kawałek spodni leżał na tej pułapce, rozbezpieczając ją non-stop? Czy mogę na nią bezpiecznie wejść? <laughs> Trzeba będzie przetestować na kolejnej pułapce, rzucając czaszkę na pułapkę i patrząc, co się stanie, jeżeli ja rzucę tą czaszunię. A, taki trikas. Czyli da się rozbezpieczać pułapki, rzucając na nie rzeczy. Plus pięć do... nie wiem czego. Co może dostać gracz za granie w grę. Lizaka. Stamtąd przyszedłem, tam gdzieś powinno być przejście, tak? Jeżeli pójdę tędy, to idę w dobrą stronę, idę w dobrą stronę. Jak już mówiłem, ta postać nie jest zbyt inteligentna. Ta postać, powinienem się bardziej wczuwać. Nie jestem zbyt inteligentny. Nie. Nie jestem zbyt inteligentny. Iść, mordować. Hulk smash. A. Aha, i to jest teleport, tak? Tak. Poczekajmy, aż się zresetuje. Jest czaszka. Dobre, dobre, dobre zagranie. Czyli można używać czaszki do testowania co, gdzie i jak. A, to jest zadający damage. To be or not to be. Kolejna pułapka zadająca damage, tak. Zadająca obrażenia. Tu coś miga. Albo źle złożone tekstury, albo jest jakieś tajne przejście, ale nie ma nic. Nic się nie dzieje. Nikt nic nie widział, nie było tego. Nie padła ta kwestia na głos. Przeniknąłem przez drzwi kolejny raz. Migający miecz świetlny. Wejście na kolejny poziom. Dungeon level dwa. Fap, fup, up, fap. Fap!
Za co ja dostałem poziom? Dobra, albo dostaje się tutaj expa za odkrywanie kolejnych obszarów na mapie. Ewentualnie jakiś wróg na tej mapie wszedł na pułapkę, zginął. A exp jest naliczany na przestrzeni. Będziemy teraz uciekać. Daliśmy sobie w, szyb, w, szyb, w szybkość. Daliśmy sobie w szybkość po to, żeby móc zwiać w momencie, jak nas coś będzie biło. Bo yy, z przygotowanym atakiem biega się wolniej, a to jest taki motyw, że jak się przygotuje wcześniej atak, to jeżeli jest się w zasięgu, to on bankowo trafia, ale jeżeli się ma nieprzygotowany atak, to jest spora szansa na to, że się spudłuje atakując przeciwnika. Yy, tak więc ustawmy się, żeby nie dostać jakimś czarem w razie jakby co. Yy, znoszony amulet protekcji dwa do pancerza. Możemy założyć. Nie dość, że będzie mniej miejsca w plecaku zajmował, bo będzie ubrany, co jest ciekawe, ciekawym sformułowaniem. Mniej miejsca w plecaku, bo będzie ubrany. dwa do pięciu. Ile ma nasz mieczyk? osiem do jedenastu. Nawet nie chcę mi się podnosić. Czy jak wskoczę do lawy, to mnie usmaży od razu? <clears throat> No troszkę. Nikt nie widział. Nikt mi nic nie udowodni. Już nauczyłem się na tyle, że nie można wchodzić w pułapki, trzeba rzucać czaszunią wcześniej. Tam jest ludek, ja go widzę. Skoczył do wody. Jeden kolo i drugi zombiaczek, tak? Tak. Aha, czyli oni są tak tępi, że lecą na mnie na ślepo. Niekoniecznie mogąc wejść, tak? Na górę. Zamiast iść naokoło i do wejścia tutaj, to lecą na chama na mnie. Kojarzy mi się czasy Duma w tamtych czasach właśnie. To mniej więcej w ten sposób było organizowane. To wygląda jak kopia, taka. Tak, oczywiście trucizna musi być, nie? Dobra, co mamy? Jest na może chlebek. Jeżeli coś fajnego wydropili, to nie widzę, niestety. Ale można ominąć tą pułapkę i przejść tutaj, żeby zobaczyć cztery do sześciu. Stalowy sztylet. Hmm, mamy lepszą broń, nie ma co się przejmować. <laughs> Z drugiej strony jest mak, można się przygotować. Mak i żelka. Tak, Peeping Tom. Podgląd <clears throat> ekstra. Żeluś, ale ona fajnie wygląda. Muszę przyznać, że artystycznie jest machnięta bardzo ekstra. Zrysowałem podłogę. A nowe to... Mm, coś mnie jeszcze bije, tak. Wow, aż siedem hajsu miał, bogaty druid.
Jakiś koleś ze staffem. Aha! Żelko, chodź, chcę cię zabić. Nic ci nie zrobię, tylko cię zabiję. Poczułaś się zabita. Hm, od razu lepiej, co nie? Strzały. Nie wiem. Zjedzmy sobie to. Żeby odnowić trochę życia. I zwiedźmy okolice. Ja no przyznam, że jest trochę dupa tutaj. Drugi poziom, który wygląda w tym samym stylu, kompletnie nic tu się nie dzieje. O, i tu coś wlazło na pułapkę i sobie zginęło. Dlatego może dostałem level na samym początku, bo <laughs> jakiś mob tempo wlazł w pułapkę, którą, którą jakaś kina, czarodziejka zastawiła na orki. Może ja gram orkiem. Może Ciuspener jest orkiem. I robi inwazję na kwatery magów szczeliny. Jak cię szczolę w ten pyszk głupi. Dobra, zobaczmy, co to robi. Tak, rzuciłem, rzuciłem czaszunią w półeczkę. Uuu, teleporcik. Eee, taki bajer. Właściwie już minęło dwadzieścia minut, czyli za chwilę mogę się... Aha, cofnęło nas ładnie w tył. No, korzystając z okazji, że nas cofnęło w tył, ja bym sobie może zapisał grę, a tu się nie da zapisać, jest autozapis. Pożegnał się ładnie i zobaczył, czy się nagrało cokolwiek i czy mogę z tego zrobić serię. Więc dziękuję za uwagę i hej! Zapamiętania, nie trzymać herbaty przed pyskiem.